Tutaj, o. O tu gdzie ja.
No to się po...
Odpaliłeś live'a?
Dokładnie tu.
Tak.
Tutaj.
Tutaj Dynka i Waldemar.
Hmm. Live'a.
A, to odśwież sobie.
Bardziej tam.
Odśwież bardziej.
Właśnie odświeżam.
O.
Tylko twojego kanału ten znaleźć.
<laughs> I mamy chomika.
Hmm.
Oj. Niech to, wchodź jeszcze raz. Kuba, wchodź.
A czekaj, pokażę tutaj. O, tu, tu, tu.
O chomiku.
Kuba, ile ty masz subskrypcji?
No, ale ładny chomik.
osiemdziesiąt jeden. No, zobacz sobie.
Messengera?
No nie ma live'a.
No jak nie ma? Odśwież jeszcze raz. I Maciek, ty też, bo wysłałem ci, jak recyklinguję żółtaka.
Co?
Wysłałem ci kolejny, jak recyklinguję.
Debil jesteś.
No nawet mi przyszło powiadomienie.
A,
No, k, u, b, s, on, e, g.
a, Ksakso Haks ładny chomik?
No zobacz jeszcze raz, na pewno jest.
Zobaczę, czy mi we...
Nie ma live'a.
No jak nie ma?
No nie ma.
Czekaj, zobaczę, czy mnie jeszcze nie wysłało.
No to zobacz sobie, no. No odśwież sobie.
Jeszcze nie przyszło mi.
A na jaki kanał patrzysz?
Kupsonek.
Ale chomik. No.
No a Maciek, a ty widzisz?
Czekaj, znajdę cię w subskrybentach.
Zobacz.
Spokojnie, zaraz cię znajdę.
Aż.
Śledzę cię.
O, darmowa cegła, nice. To kuby jeszcze, nice.
Ej, Maciek, zobacz Messengera.
sto dwadzieścia kuby cegły.
Zobacz Messengera, Maciek. Maciek, zobacz Messengera. Maciek.
Nie przyszło mi. Dobra, ja mam już kolejnego chomika.
Czemu ja cię nie mam w subskrybentach?
No to jak nie masz? No.
Nie macie w subskrybentach w ogóle, nie wiem czemu się subskrybuję.
Dobra, idziemy po skuterkami.
Odśwież YouTube'a.
Nie masz live'a, tyle.
No mam.
Daj mi dom. Daj mi mój dom.
No mam.
Ja później.
Nie masz, bo mi gadałeś, debilu, że nie ma.
No to zobacz sobie na mój kanał.
Dobra.
Nie masz psychy.
A tytuł jest, re... tytuł to jest rekrutacja do teamu.
Nie masz psychy mieć teraz live'a. A no ma X D.
Nie ma.
I patrz, nic nie ma wieku.
Napiszę coś. Rekrutacja do teamu. Nie, restauracja do teamu.
Ale to ja, ja jako zaraz, zaka- jako zaraz zakończę, tylko że niech Hakso zobaczy.
Napisałem coś.
Ale ja chcę tylko, żeby Hakso zobaczy.
Nie masz live'a.
No mam!
No u mnie nie ma, nawet powiadomienie nie przyszło. Mam u ciebie włączone wszystkie powiadomienia.
Nie no, ma live'a, serio.
Nie ma.
No mam!
Ma.
Nie ma.
No mam! To jak, jak ci mam udowodnić, że mam tylko dwie bronie w eku?
No ma, to wpisz Kupsona, gdzie z one ty.
Znaczy młot i broń.
A no to pokaż, Kuba, jak ty teraz.
No. Zobacz sobie na live'a.
Czekaj, nie puszczaj, bo zapóźnienie.
Dyńkę i to.
Oj.
Nie masz live'a, no chłop.
Co jest?
<laughs> No mówiłem, że ma tylko...
Chłopco ma dynkę i miecz.
<laughs> No ja mam psychę.
Ale to jest głupi. Kuba kupię wydajne.
Mam ich... No, dwieście osiemdziesiąt dwa.
Co chcesz za to?
Brońki. <laughs> Brońki chcę.
dwieście słońca. B A, zapomniałem. Dobra, ile chcesz broni?
Ale Haksa niech wejdzie na live'a, no.
Pięć?
Nie masz live'a.
Po pięć broń. Dawaj, Kuba, wydajne, żeby...
Dlaczego? To zaczekaj, bo on później będzie mówił, że te pięć broni sobie zostałem.
No, on jest chomikiem, to dobra.
No zobacz sobie na live'a.
No ja Kuba jest...
No nie masz live'a,
Dobra, dawaj, dawaj te
Odśwież YouTube'a,
no.
wydajne.
odśwież YouTube'a.
Dobra, nie wierzę ci. Nie mam, nie
Kuba,
A
chcę mi się
wydajne dawaj.
zaczekaj, odśwież YouTube.
tracać czasu na YouTube. Nie masz live'a, tyle w temacie, dziękuję.
Ja pierdzielę, ma live'a.
Nie ma live'a.
Ma live'a!
Nie ma.
Another plink. Kuba, dam ci trzysta trzydzieści.
Zaczekajcie. Dobra, szybko, bo mi się patrol zładowuje, szybko.
Albo nie. Dobra, rzucaj te wydajne.
Tam.
A, wiesz.
I dawaj pięć broni, szybko. Bo ja muszę kończyć.
Ile?
Pięć.
Sześć, pięć, dobra. Tak.
Szybko mi się patrol zładowuje.
Tak, jeden.
sto trzydzieści.
Yy. O.
No jeszcze jedna. Raz, dwa, jeszcze dwie, dałeś mi tylko trzy.
Nie dam ci trzy, Kuba, dobra, ty jesteś ryba.
No cztery, nie, cztery, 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 cztery dałeś. Raz, dwa, trzy, cztery, no.
No, to he, dobra, dam ci sobie tego upiora X D.
A miało być pięć.
<laughs>
Mam tylko, powiem ci, ile mam broni. Raz, dwa, trzy, cztery. Miałem pięć broni. <laughs>
Ło, i ma słońca.
Yy, sto.
<laughs> Chcę je za trzysta trzydzieści.
Dobra, mam osiemdziesiąt jeden.
Słońca?
No.
To będą...
To rzucę jeszcze osiemnaście jasnych, to jest trzy.
No to trzy. No to już trzy będą.
O, strzelba chylowa, pokczam. Już sprawdzam, co tam piszą. Bo tam.
Ile masz utlenionego?
Czekaj.
Ja mam same za dobre sto trzydzieści.
Kapi, kapi. Zobacz sobie moje E Q. Mam tylko dynkę, bo to, to się wytradowałem na to, ale całe E Q zrecyklingowałem i zostawiłem tylko dynkę. I teraz za te rzeczy z recyklingu się traduję. <laughs> I tylko jedną broń miałem w E Q. Bo wszystko zrecyklingowałem. To miałem challenge i go zrobiłem.
Kuba, nie jesteś O G, mam, mam patrz.
Ja bym tylko ją zostawił.
Kuba, patrz to.
<laughs> Ale widzisz sandbox, tylko mamy. To się zaraz wytradowałem, miałem tylko dynkę.
Kuba, patrz to.
Hmm. Też to mam zaczekać. I nie mogę tego wybrać. O, mogę.
A to masz? Zobacz. Obiad, obiad.
Poka magazyn. Zaczekaj. Magazyn mam pokazać.
Obiad.
Magazyn mam pokazać.
Stary obiad idzie. E, to może...
Widzisz, nie ma żadnych broni. Żadnych.
O to nie masz na pewno.
No nie.
Nie ma szans.
A ty tego.
No nie, bo to jest za hajs. Może za ten. A ty nie masz tego.
Mam.
To jest z ósmego sezonu. A nie masz na pewno. Nie, to ma raczej ma, to spoko. To spoko emotka.
O, haksa.
Tylko tak, że jesteś debilem. Tyle mam właśnie do powiedzenia.
No ale to było... No, musiałem to zrobić. Musiałem to zrobić.
To nie musiałeś.
A to Kuba też nie masz.
Mam.
Nie musiałeś tego robić, ale zrobiłeś.
Ale to był challenge, ja to zrobiłem.
Jaki challenge?
No, Maciek powiedział, że nie mam...
Nie było żadnego challenge'u.
Dałeś się oskamować.
Marć... Maciek powiedział, że nie mam psychy. Ja nie mam psychy. <laughs> Jakby chciał, to bym mógł nawet to.
Powiedziałem tak Kubie, Kuba nie ma
Ej, Maciek.
Kuba, Kuba,
psychy.
Ej, ty sykli...
nie żebym cię pod... Ej, Kuba, nie żebym cię podpuszczał, ale nie masz psychy oddać mi swojego ekwipunku.
Chodź tu. Ej, Maciek, posuń się.
Masz to na live zapisane? Ej, ukradł, frajer.
Oddawaj mu to. Maciek, oddawaj mu to.
A poczekaj, poczekaj, niech nie oddaję jeszcze, bo ja mam full ekwipunek.
Maciek, oddawaj mu to.
Dobra. Jeden piesek do klatki.
Oddaj te bronie, oddaj te bronie. No oddaj te albo kik.
Oddaj.
Siema.
No oddaj te bronie, no.
Oddaj.
No oddaj te bronie,
Siema. Siema.
Nie ma mojego Waldemarka.
no.
Ej, no niech odda to, bo nie uznam. Z kamery.
Bo taki...
Daj to był chiński sprzedawca jaja. Co jest?
Coś ty zrobił?
<laughs>
Wyrzuć Waldemara, wyrzuć Waldemara.
Dobra, mamy.
Daj Waldemara, mordo.
Co jest?
Daj Waldemara.
O, patrz.
Ja chcę tam do ciebie wejść. Poślij na chwilę Waldemara, oddam ci go, ale chcę tam to wejść, daj.
E, no czekaj.
Ej, Venom, weź mi to zbuduj tak, ten. Weź na chwilę Waldemara, Kuba, daj, bo nie mam go przy sobie.
Ty, to było całe eku. Ale Kapi, ja mam tylko jedną broń.
Czekaj, o nie!
Ja mam jedną, ja nawet...
Kuba, daj na chwilę Waldemara.
Elo, Kuba?
Kapi, ja nawet...
Aha, nie możecie wyjść. L?
Kapi, ja nawet broni nie mam. Ja mam tylko Waldemara. A, masz.
Ja pierdzielę, oskamowani S.
Daj, ale on mi ukradł broń, on mi ukradł broń, weź mu powiedz.
O, już w ogóle nie mam, już w ogóle nic nie mam.
Ej, powiedz mu, bo on mi broń ukradł.
Siema, o, czy to była może ta broń?
O, one miały być dla mnie.
Siemo, wszystko zrecyklingowałem. Całe eku zrecyklingowałem.
Czekajcie, nie wiem, czy to jest ta broń, ale chyba ta, tak?
To i to. Nic tu nie ma. W magazynie też.
Ej, Kuba.
Patrz, w magazynie też nie ma.
A, co jest?
<laughs> Patrz, tu też nic nie ma.
Jak ten pies wyszedł?
<laughs> Tu też nic nie ma.
Aha, bo on ma strony, tak.
Ej, niech on mi broń odda, Kuba,
Nie!
Kto to?
Co ja zrobiłem?
weź mu powiedz, bo skamowałeś mnie.
Bo tu jest daszek, tak? O tak. A kto to?
Ty...
A Pyra!
<laughs> Ziemo nie masz.
Siema Pyra!
Kuba, ska Kuba, skamowałeś mnie.
Pyr.
Miała być całe twoje broń, a ten podrąbał wszystko.
Skamowałem na, na trzydzieści. Nie no, macie.
A, ej, chcę, ej.
Macie Kidowski.
O, dzięki. Ej, oddaj mu to, ja miałem mu wyrzucić. Oddaj mu to, co wyrzuciłem.
Dawaj to. No patrz, jaki skamał, no.
To co?
No.
No te bronie, co wyrzuciłem, tą dynietnicę i te bronie.
Tylko to?
X D D D D D.
No oddaj to.
Ty, Polisz, nie wiem, czy podpuszczam, ale nie masz psychy wyrzucić mi swojego całego ekwipunku.
No nie mam. A ty nie masz psycho odinstalować Fortnite'a i go nigdzie nie
Ale te bronie daj jego, one miały być dla mnie.
Dobra, Kapi.
zainstalować.
Ej, hak, ma hakso, chodź tu. No Maciek, ja ci usunę zebrać znajomych.
Czekaj no, czekajcie, muszę ten.
Ale ja chcę mu coś dać.
Yy. Daj no, stań tam, muszę mieć na miniaturkę swoją mordę.
No idź.
Ale ja muszę dać wszystkie moje ekuzy temu.
Idź, no idź, no
No
No czekaj, muszę, nie
idź.
Maciek!
ruszaj się!
Nie, idź!
Nie ruszaj się, bo ci nie dam itemów. O. No i gituwa.
Fajny mam kilo, nie? Większy slipper.
Dobra, masz, masz, masz. I daj mu te bronie, Maciek, wszystkie.
Dobra, masz, masz za to itema, chodź.
No, ma, daj mu dynietnicę i
Daj.
Za ten.
te bronie.
Kuba, nie bierz.
No ale dynietnicę i te bronie jeszcze.
O, dziękuję. Ej, ale w ogóle Kuba, wiesz co się stało? Oni, chłopy mnie z prawie całego ekwipunku skamowali, ale naprawdę, jakbym ci screena wysłał z kiedyś, abyś się teraz porównał z moim obecnym, to byś się zesrał. Ej, on kradnie. On przyszedł już i kradnie.
No bo Maciek jest... No bo Maciek nie umie grać w tą grę, sam nie umie zdobyć.
Ty, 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 ti, ri, di, ri, di, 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 ri.
Tugal przyszedł, nie? Ej, czekaj, nie wyrzucaj, nie wyrzucaj już, nie wyrzucaj, nie wyrzucaj.
A.
Mam full.
A?
Ej, poczekaj, Kuba.
Tugal, to jest... Tugal, teraz zliklinkowałem całe E Q.
A.
Idź. No, chłopie, patrz co przez ciebie zrobiłem.
Nie chcę dzisiaj nic mówić, już naprawdę nie będę się w ogóle odzywać, co się dzisiaj stało. Przekraczam swoje granice, jestem wyśmiany.
Ej, Kuba, weź tego.
Czego?
Włącz y, ekwipunek cały.
Skamowałem nas na dwieście rudy srebra.
Tam wiesz, y, te przedmioty.
Nie, nie, takie gówno nie, ale jestem po prostu wyśmiany, zostałem...
Dobra, macie te bronie wszystkie.
Cały zostałem...
Dawaj te bronie. To moje by miały być. Tugal, idź!
Czemu? Dobra, okej.
Bo tak.
Dobra, wyrzucam wszystkie rzeczy z E Q.
Nie możesz. To, to są legitne trady.
Kto chce, to chce. Wyrzucam całe rzeczy z E Q.
Dawaj.
Amo też.
Dawaj. O tak, trapy. Nie, o to chodzi.
Dobra, może odinstaluj Fortnite,
Czemu oni biorą?
Ej, Venom, ale ty mi masz tego,
okej?
Dlaczego? To nie wszystko.
dać te bronie jego.
Ej, czemu ty, on zabiera ci?
Ej, no bo tylko on kradnie, wego przesuń, no.
Ale... Okej.
<laughs> Okay? I chłop mi tutaj dał, dzięki.
No. Daj mi, no dawaj. O. No i teraz możemy tak robić.
Kuba, ty nie grasz w Fortnite, czy co?
No będę, ale ja...
Weź mi oddaj.
Maciek, ja mam ta, ja sobie zrobię taki challenge, że nie mam nic w E Q i spróbuję na jak najwięcej broni zyskać.
Czemu dajesz ludziom rzeczy? No daj, no ej, ja nic nie dostałem.
Ale ja, ja mam puste E Q.
Jestem oskamowany.
Zobacz sobie nawet te live, mam wszystko puste.
Aha!
A bronię dałeś?
Wszyscy, ja broń zrecyklinkowałem. Wszyściutko, nic nie mam. Ani ama, ani nic.
No mogłeś mi je dać, wiesz o tym głąbie? Za przeproszeniem.
Ale to był challenge.
Challenge.
Ale jesteś głupi. Czemu Kuba mi tych broni nie dać na przechowanie, a potem bym ci dał?
Mogłeś mi je...
Ale nie, ja zrobię taki challenge, że wszystko recyklinguję i daję komuś.
To nie, lepiej się zrecyklingować.
A gdzie dostałem taki challenge?
Kuba challenge. Przed ten.
Powiem, powiem wam, nie wiem już.
Kuba sobie pewnie zrobi tak. Y, będzie rzucił wszystkich bronie.
Ktoś pomoże z rakietą. Pomożecie z rakietą na tej, na tej dolince.
Hoska. <laughs> Gabi, wiesz co mi Gabi napisał na live'ie?
No.
Hoskamujemy.
Co?
Ja, ja mam teraz challenge, że żeby jak najwięcej broni. Bez, zaczynam,
Oskamować.
Oskamować?
zaczynam bez broni, a zobaczę, ile zyskam broni.
Dobra, kto chce darmowe itemy do ratowania świata?
Ja.
Nie no, nie darmowe, ale kto by chciał kupić jakieś spoczko rzeczy na P S C?
Dobra, zakończę live, bo to było tak, żeby tylko zobaczyć.
Ja nie kupuję, ja skamuję.